Siemanko na kanale, witam wszystkich, co tu zaglądają i coś tam dla siebie, że tak powiem, ciekawego tu zobaczą. Kolejna parka w mojej kolekcji. Ta tyczka z lutego, znaleziona przeze mnie. Dwunastak. Taki z połamanym nadoczniakiem. Ta tyczka od pewnego pana, który był uprzejmy się zamienić za zrzuty i trafiła do mnie. Czternastak. Ten ważył 4 kg. Moja tyczka ponad 3,80. Trochę to zeszło z wagi. Ten zrzucik teraz waży 3,80. Ten 3,60 ponad. Razem prawie 7,5 kg. No, nie jest jakaś imponująca, ale takie grubaski fajne. Także fajnie, że są razem. I zobaczymy, może w przyszłym roku gdzieś trafimy znowu jakieś takie mocne byczki. Jeszcze tak spróbuję jakoś pokazać inaczej. Tak wyglądają od tyłu. Opa. Z tyłu takie. Nawet dość takie uperlone. No fajne te tyczki, tylko nie chcą się tak pokazać. A może się uda, o, oprzeć. No, takie dosyć. Także to już druga para skompletowana w tym roku. Niestety nie podniosłem w całości, ale jest. I będzie cieszyć oko.